No cześć, witam. Słoneczko, ale w głowie dzisiaj nie za bardzo słoneczko. Także trzeba będzie trochę nad tym popracować, żeby te słońce zaświeciło w tym chorym łbie. A powiem wam, że najlepszą metodą to są te filmy. Czyli rozmowa. A z kim? Z wami. Właśnie z wami. Z nikim innym. Tylko z wami. Okazuje się, że to pomaga. Ale czy tylko mnie, czy wam też? Bo jeśli tylko mnie, no to słabo. Ale sądząc po komentarzach, po wyświetleniach i subskrybentach, to wam też to pomaga. Czyli nie to, żeby pouczać i tam mówić, co jest fajnego, jak się czuję, super, co tam zrobić, żeby było jeszcze lepiej. Tylko nieraz warto powiedzieć o tym, jak się fatalnie czuję, nie? Jak nie mogę sobie poradzić. I są to chwile, powiem wam, bardzo niebezpieczne. Wtedy można bardzo łatwo podjąć głupią decyzję. A tak naprawdę później, jeśli przetrwasz to, na przykład tak jak ja teraz, jadąc na meeting, to mam szansę się odwirować. Czy się odwiruję, nie wiem, no. Ale będę próbował. Zobaczymy. Najważniejsze to nie usiąść i nie myśleć. Och, jak mi jest źle, kurczę blade, co ja tego. Nie, tylko trzeba, kochani, po prostu działać. <coughs> Bo to jest program działania, czyli jak ty działasz, to i ten program działa. I jest wszystko ok. No zobaczymy, jak to pójdzie. Miałem dzisiaj ochotę nawet pojechać po motocykl.
Żeby tam przetestować jakiś. Ale powiem wam, ta pogoda jest taka pół na pół. Nie wiadomo, co z tego będzie. Może najwyżej podjadę i zrobię rekonesans. Jakie jest szanse, żeby mi dali coś. Ale najważniejsze to teraz pojechać na meeting. To mi może uratować nie tylko życie, wiesz. Czyli nie tylko moje życie, nie? Ale i wielu, wielu takich, którzy idą ze mną tą drogą. Nie? I wam powiem, jak taki lider pada, to większość ludzi od razu mówi, a to jak on nie dał rady, to co tam ja się będę brał za to. Dlatego tutaj każdy z nas ma swoją własną drogę i każdy z nas jest tylko człowiekiem. Nie ma tu żadnych, jak to się mówi, naukowców, czy tam nauczycieli, wykładowców. Tutaj każdy jest takim samym alkoholikiem, ani gorszym, ani lepszym, tylko takim samym. No i co? I pogadam i może wreszcie dostrzegę to, że świeci słońce, że jednak jestem jako tako zdrowy, mogę jeszcze chodzić, widzę, mogę ruszać rękoma, nogami i nie lecą mi bomby na łeb. Nie dostrzegam tego, że u nas jest jeszcze spokój. Ładna panorama Warszawy tu się zaczyna, zaraz przejdę na drugi. Spotkamy się w drugim filmie.